Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze dziewica. Witam Was bardzo serdecznie, kochani w Chrystusie Panu. W dzisiejszym filmiku, po dłuższym takim też namyśleniu, po przemodleniu też oczywiście, chciałabym się z Wami podzielić i myślę, że chyba nadszedł czas, bo do wszystkiego dojrzewamy w życiu. Dlatego chciałabym takie świadectwo dać. Świadectwo w tym znaczeniu, jak działał w moim życiu Pan Jezus Miłosierny i święta siostra Faustyna. I dzisiaj tak będzie o nich. Tak, serdecznie zapraszam do spokojnego takiego właśnie wysłuchania filmiku. Ja właściwie w moim życiu, jak dobrze pamiętam, w rodzinnym domu to od lat młodzieńczych była zawsze Matka Boża Ostrobramska z Wilna, bo u dziadków zawsze wisiał duży obraz Maryi Miłosierdzia i z nimi też wspólnie razem odmawiałam różaniec. Jeszcze wtedy nie było Radia Maryja w tamtych czasach. Raczej się rodzinnie odmawiało w domu. I Pan Jezus jakby w moim życiu był trochę w cieniu miłosierny. Raczej była Maryja. I wiem też, że w dzieciństwie zawsze czułam takie bezpieczeństwo, kiedy takie miałam poczucie bezpieczeństwa, kiedy nawet szłam do konfesjonału, do spowiedzi. Tak. Jeszcze nie byłam tego świadoma, co to jest, ale nawet chciałam tam być, bo czułam tam pewność, takie bezpieczeństwo, jeżeli chodzi o moje dzieciństwo. Na pewno też czułam bezpieczeństwo przy siostrach zakonnych. I tak się właściwie wychowywałam. Do później Poznałam siostry Matki Bożej Miłosierdzia, mając 17 lat, po śmierci mojej cioci ukochanej. To właśnie jedna, tam zaczęłam tak trochę co jakiś czas chodzić do siostry na rozmowy. Jakby Duch Święty przez nią mnie podnosił, tłumaczył, rozmowy takie miałam. I tak aż miałam 21 lat, kiedy właśnie po raz pierwszy wyjechałam na takie rekolekcje powołaniowe do Warszawy na Żytnią, do sióstr Matki Bożej Miłosierdzia. Tak bliższe zapoznanie się ze świętą siostrą Faustyną, z Panem Jezusem Miłosiernym. I muszę Wam powiedzieć, że te trzydniowe wtedy tam rekolekcje bardzo tak głęboko przeżyłam, bo gdy po wyjściu z tych rekolekcji czułam, że wychodzę ze świata Bożego do jakby taki pokój, z pełnym pokojem wyszłam. Tam doświadczyłam już pierwszego dnia miłosierdzia Bożego, dlatego że przyjechałam ze strasznym bólem głowy. Pamiętam, że już wieczorem poprosiłam siostrę, żeby mogła się wcześniej położyć. I wtedy wieczorem siostra przyszła do mnie do pokoju, dając mi taką tabletkę, po której mówiła, że szybko mi przejdzie ból głowy, bo to jest tabletka amerykańska. Tak. No i rzeczywiście tak było. Natomiast też w tamtym czasie kupiłam sobie dzienniczek świętej siostry Faustyny, gdzie czytałam go aż rok czasu, ale bardzo go czytałam spokojnie i z uwagą. Pewnie też dlatego tyle czasu czytałam. No i właśnie tam wyczytałam, że święta Faustyna miała kapłana, ojca duchownego. I w takim dobrym wymiarze trochę jej zazdrościłam i zaczęłam sama pragnąć kapłana. Również też modląc się do Pana Jezusa Miłosiernego Kapłana po przeczytaniu dzienniczka. Bo oczywiście można w dobrym wymiarze zazdrościć, to nie jest złe.
I wtedy pamiętam, że moja modlitwa o kapłana to była krótka. Nie wiem, skąd mi to przyszło, ale po prostu: Panie Jezu, daj mi kapłana z prawdziwego powołania. I tylko tyle. I chciałam się z Wami tak podzielić, że 3 lata modliłam się. Ale nie tyle modliłam się, bo wiadomo, że z modlitwą musi być też jakieś działanie, poszukiwanie. Ja też pytałam różnych kapłanów i rzeczywiście byli po drodze różni kapłani, zanim Pan Jezus dał mi tego właśnie, który będzie rozumiał i poprowadzi mnie rzeczywiście tak duchowo. Trochę można powiedzieć, że sytuacja, Faustyna też w dzienniczku pisze, że miała najpierw przecież kapłanów, zanim zgodnie z wolą Bożą, kiedy posłusznie pojechała do Wilna i dopiero poznała. Także tu mamy bardzo ważne, czym jest posłuszeństwo. Że nawet kiedy się nie zgadzamy, nie chcemy z czymś, a jednak posłusznie się zgodzimy, to Pan Bóg potrafi w taki sposób zadziałać, że On przeprowadzi swoją wolę. To, że siostra Faustyna posłusznie się zgodziła w zakonie pojechać do Wilna, to była łaska Boża. Tam właśnie, gdyby nie pojechała, nie poznałaby księdza błogosławionego dziś Michała Sopoćki. Nie było też tego obrazu Miłosierdzia Bożego, dlatego że w Polsce, jak wiemy, pierwsze objawienie siostry chciały zataić temu rozgłosu, żeby nie było. Jednak Pan Jezus tu pokazał wszystkim, na czym polega Jego wola. I właśnie posłuszeństwo. Żeby być spokojnym w Kościele. Ostatnio też tak zrozumiałam, jak bardzo ważne są 4 takie słowa. Zanim będzie posłuszeństwo, to być cichym, cichość. Cichość rodzi posłuszeństwo.
Posłuszeństwo rodzi pokorę, a pokora cierpliwość. I po latach właśnie doświadczyłam, gdzie zobaczyłam, jak Pan Jezus w moim życiu właśnie uczył mnie cierpliwości tej cierpliwości, gdzie bardzo brakuje. A przecież święty Paweł powiedział już, miłość cierpliwa jest na samym początku, w pierwszym zdaniu. Pamiętajmy, że miłość jest cierpliwa. I też później, no właśnie, szukałam w różnych oazach kapłana, w różnych miejscach, wspólnotach. Miałam nawet przez jakiś czas w Odnowie w Duchu Świętym, gdzie należałam 3 lata do Odnowy w Duchu Świętym. Bardzo też uduchowiony kapłan, od Salezjanin. Też mnie wspierał duchowo bardzo. Ale to gdzieś zawsze daleko. Ale właśnie zobacz, zaraz powiem Wam do czego, jak Pan Jezus ciekawie tu dochodził, prowadząc mnie. Szukałam gdzieś daleko, a jednak kapłan był na miejscu. I ciekawe, że go wcześniej nie spotkałam. A dlaczego? Ponieważ wiem, że byłam bardzo związana emocjonalnie z moim dziadkiem. I gdybym otrzymała kapłana, gdy żył dziadek, to nic by nie było. Pan Jezus dobrze o tym wiedział. I stąd kiedyś powiedziałam na filmiku, że jeżeli Pan Bóg coś daje, jeżeli chce coś dać więcej, to musi wcześniej zabrać. Tu w moim przypadku musiał mi zabrać dziadka, i dokładnie po roku jego śmierci, w 2005, kiedy też później zmarł nasz kochany Ojciec Święty Jan Paweł II, jakby otrzymałam w darze jakby kapłana na kolędzie, który po prostu Tak od siebie, z Ducha Świętego. Najprawdopodobniej zapytał, przychodząc na kolendę, widząc brewiarz w moim pokoju, zapytał się, czy mam ojca duchownego. I to uważam za łaskę od Boga, którą przecież mnie nie znał, nie wiedział o co, ale jednak zapytał. To było od samego poczułam Jezusa. Wtedy powiedziałam, że ja jestem w poszukiwaniu, pamiętam, ale nie mogę natrafić takiego. Więc zaprosił mnie wtedy na wiosnę na plebanię i tak właśnie moja historia mnie prowadzenia zaczęła się 2006 roku. A przy tej okazji chcę jeszcze tak dodać, jak ciekawie Pan Jezus działa w życiu, bo w tym czasie, kiedy modliłam się o kapłana, kiedy miałam 21 lat, przez 3 lata, to ten kapłan też zdradził mi, że modlił się o duszę do Pana Jezusa, żeby otrzymał duszę, którą by mógł właśnie się zająć, poprowadzić. Jakby to jest też bardzo ciekawe. I także dochodzę do wniosku właśnie po tych latach doświadczeń, że w życiu jest bardzo ważne raz, że modlitwa w ciszy, cichość, a drugie to cierpliwość. Pan Jezus nas uczy, mnie tak przede wszystkim cierpliwości, ale i każdego. Na pewno doświadczacie, że cierpliwość jest taką pierwszą cnotą, powinna być w życiu każdego chrześcijanina. Od świętego Pawła nauczania. Miłość jest cierpliwa. Kiedyś słyszałam, że nawet mowa jest srebrem, a milczenie złotem. Więc starajmy się tak na koniec właśnie, no i modlitwa wytrwała. Modlić się wytrwale, a otrzymasz. Jak w psalmie jest, Pan spełni pragnienia Twego serca. Ufaj. Dlatego mamy ten obraz. Jezu, ufam Tobie.
I myślę, że tak na koniec to chciałabym tak od siebie dodać, że święci są po to, żeby nam pomagać, owszem, bo właśnie oni mieli tak też trudne życie, ale żyli jednak w innych czasach, mieli swoje życie. Faustyna była jednak w zakonie, święta Tereska też. Błogosławiona Paulina Jaricot była zwykłą dziewczyną. Umarła na mopsie, nic też nie miała w przytułku. Mając 66 lat czy 5, założyła żywy różaniec. Od niej się zaczęło. I to są osoby na pewno, żeby nas wspierały, tak? Że jeżeli te osoby dały radę, to my też damy. Ale głównym takim dla naśladowania, tak od siebie pragnę dodać, myślę, że powinna być Maryja, Matka Boża. Taką osobą, która powinno się raczej brać przykład z niej życia. Kiedyś w którymś słowie na każdy dzień świętej Tereski, święta Tereska powiedziała: każdy podziwia Maryję, ale mało kto ją naśladuje, a jej życie było takie proste. I ja też bardzo pokochałam, jeżeli chodzi o modlitwę do Matki Bożej, to bardzo jej właśnie hymn, Magnificat, uwielbienie Boga sercem, żeby zawsze tak rano, jak wstajesz, tak od siebie tak chciałam dodać, że jak odmówisz modlitwę od serca, Magnificat do Maryi, zobaczysz, że będziesz inny dzień miała. Żeby ta modlitwa była też Twoją modlitwą. Magnificat Maryi, tak oczywiście nie zmuszam. To jest Twoja wola, jaką masz modlitwy, ale tak właśnie mówię z doświadczenia swego życia, co mi pomaga i co tak unosi duszę, wznosi duszę do nieba.
Jeśli tylko pragniesz tego, kochany bracie, siostro, to weź sobie modlitwę Matki Bożej Magnificat, uwielbienie. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu Zbawcy moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy, oto bowiem błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pysznących się zamysłami serc swoich, strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie, jak obiecał naszym ojcom Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Niech Maryja zawsze będzie z wami. W każdym dniu. Niech was prowadzi. I święta Faustyna niech was prowadzi do Matki Bożej. I Pan Jezus miłosierny. Bo jak wiemy, zwycięstwo, jeśli przyjdzie, przyjdzie przez Maryję. Błogosławiony Stefan Wyszyński. Nie lękajmy się otworzyć drzwi Chrystusowi. Pamiętajmy, cichość, posłuszeństwo, pokora, cierpliwość. Milczenie jest złotem, mówienie srebrem. Dlatego życzę Wam na takiej właśnie cierpliwości w Panu Jezusie i wytrwałości na modlitwie. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie. No i oczywiście do zobaczenia ponownie. Szczęść Boże.